No dobra, a dzisiaj będzie o hermetyczności systemu, bo tak powtarzam, system, system, hermetyka. O co w tym wszystkim chodzi? Chodzi o to, że jak za trzydzieści kilka dni skończy się realizacja projektu na portalu Polak Potrafi, to wszystkie informacje zarówno o lokalizacjach chatki, jak i o tym, kto w tym systemie jest, kto z niego korzysta, przestaną być jawne. System jest wymyślony w taki sposób, będzie bliżej końca, to damy Wam linki do może do zerknięcia, jak to, jak, jak to wygląda, jak to będzie wyglądało. Jest wymyślony w taki sposób, że pierwszym pytaniem, jeśli będziecie chcieli wejść na stronę, będzie pytanie o hasło. W związku z tym, jeśli nie będziecie w systemie, no to nie mając tego hasła, dalej wejść nie będziecie w stanie, a to oznacza, że nie będziecie wiedzieli ani gdzie są te chatki, ani ile ich jest, ani gdzie je będziemy stawiać. Dlatego warto przystąpić do systemu, wybrać sobie nagrodę, kliknąć, wspomóc nas i przyłączyć się po prostu, ponieważ potem będzie to mocno utrudnione. Nie mówię, że nie będzie to możliwe, ponieważ każdy z użytkowników systemu będzie mógł co jakiś czas zaprosić kolejną osobę. To będzie obwarowane jakby ograniczeniami czasowymi też, żeby nie przybywało nas za, za dużo, za szybko, ale no będzie to działało od tego momentu, kiedy się skończy projekt za trzydzieści kilka dni. Będzie to bardzo zamknięte, bardzo hermetyczne i no i nie będziemy otwarci. Nie będziemy otwarci, nie będzie sobie można od tak wpaść na pomysł, że a dzisiaj sobie pojadę do chatki. Ci, co pomogą, tak, pozostali, sorry, trzeba było spróbować się przyłączyć i zaryzykować. Dzięki za zaufanie. Na razie, do zobaczenia w następnym odcinku.